5 stycznia otrzymujemy najnowsze informacje od GUS dotyczące inflacji w miesiącu grudniu. Jest to odczyt wstępny i ta inflacja wyniosła mniej niż ostatnim razem, ponieważ 6,1%. Miesiąc wcześniej było to 6,6%. 6,1% to inflacja roczna, natomiast miesięczna jest już całkiem przyzwoita, ponieważ 0,1% i to jest wynik normalny. 6,1% to całkiem sporo, zdecydowanie więcej niż powinniśmy mieć, ale i tak lepiej niż ostatnio to bywało. GUS dzieli nam inflację na trzy główne kategorie: żywność i napoje bezalkoholowe, które drożeją w tempie rocznym 5,9%, natomiast przyrównując je do miesiąca listopada jest to tylko 0,2%, czyli jak najbardziej w granicach normy. Nośniki energii drożeją rok do roku o 9,8%, jednak miesięcznie jest to o 0,3% mniej niż ostatnio. Paliwa do prywatnych środków transportu to spadek rok do roku o jakieś 6%, miesiąc do miesiąca również spadek o 1,8%. Szczyt inflacyjny osiągnęliśmy w lutym 2023. Od tamtej pory inflacja nam cały czas spada, można powiedzieć z małym wyjątkiem listopada 2023 roku, kiedy to inflacja utrzymała się na takim poziomie i jak w miesiącu poprzedzającym. Natomiast jest to kolejny miesiąc ze spadkiem odczytu inflacyjnego mimo wzrostu cen. 6,1% to tak jakby dziesiąty kolejny miesiąc ze spadkiem odczytu inflacyjnego mimo lekkiego ciągle wzrostu cen. Oczywiście tak powinno się utrzymać to w dłuższej perspektywie na rok 2024 czy rok 2025, natomiast mogą od tego nastąpić pewne zaburzenia i może być to związane z końcem dopłat do naszego prądu, końcem obniżonego VAT-u, czy też nagłym podniesieniem płacy minimalnej, która będzie miała miejsce od 1 stycznia 2024. Jeżeli zaś chodzi o wzrost miesięczny 0,1%, jest to całkiem normalny wynik, który powinniśmy dosyć często spotykać. I takie przyzwoite wyniki osiągnęliśmy teraz od maja do października. Dopiero w listopadzie mieliśmy ten zły wynik 0,7. Polskę możemy przyrównać do innych krajów Unii Europejskiej. Te, które oczywiście podały odczyt wstępny za miesiąc grudzień. I Polska mimo spadku odczytu inflacyjnego z 6,6 na 6,1% ma najwyższy ten wynik w całej Unii Europejskiej. Jednak jest to spadek o pół punktu procentowego. Oprócz nas spadki notuje jeszcze Chorwacja, Słowenia, Hiszpania, Cypr, Portugalia, Holandia i Włochy. Tych krajów jest 8, natomiast wzrosty notuje Austria, Francja, Niemcy i Belgia. W całej strefie euro odnotowujemy wzrost. W listopadzie inflacja wynosiła 2,4%, natomiast w grudniu 2,9%.